Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nudley, a to jest nowa seria z takich minigier na różnego typu serwerach i dzisiaj gramy na serwerze MCWar. Jest to bardzo ciekawy serwer, za chwilę wam w sumie zaprezentuję, na czym on polega. I to jest w sumie taka jedna z minigier, ponieważ miałem trochę czasu. Chciałem nagrać coś z Survival Games, ale jest jeszcze w miarę wczesna pora i nikt z ludzi tam nie gra, więc jakby nie miałem do tego dostępu. I postanowiłem, że może zagram na tym serwerze, ponieważ naprawdę ten serwer to jest coś trudnego. I pomysł ogólnie na niego, tekstur pack i cała reszta jest genialna. Ja to jeszcze tak nie jestem w 100% ogarnięty, ale mówię wam, że to jest naprawdę super serwer. Dam do niego IP w sumie w opisie, więc jeśli chcielibyście pograć, to zawsze możecie wbić. Oj. Dobra, i za chwilę rozpoczyna się już rozgrywka. I są tutaj bardzo różne tryby gry. Od zombie do po prostu red kontra blue. I mamy tutaj właśnie, jak widzicie, miecz, pistolet i broń. Naprawdę, możemy sobie... A, to jest zombie. A to ciekawie się zapowiada, ciekawie. O, a nie wiedziałem. No to super, super. I co takiego do mówienia? Jest tutaj bardzo dużo fajnych rzeczy nowych wprowadzonych, na przykład, że sprint to jest jedzonko i na przykład naboje, cała reszta, naprawdę to jest genialne. Po prostu powinno być więcej takich typów serwerów, więc bardzo zachęcam, żebyście na niego wbili. Dobra, i teraz jest plaga zombie, z tego co się orientuję. O właśnie. I tak to wygląda. Tutaj odradzają się zombie i ich zadaniem jest zabicie nas. Znaczy zabicie, w sumie dotknięcie nas. Wówczas my zamieniamy się w zombie. I wtedy my musimy jakby zarazić całą resztę. Naprawdę, pomysł jest przegenialny. Nie ma tutaj co obijać w bawełnę. Naprawdę, to co tutaj zostało stworzone, to jest mistrzostwo. Ja na trybie zombie gram bodajże raz, więc spróbuję się tutaj jakoś... O kurde. Jakoś udomowić, jakoś szybko schować. Bo nie znam tutaj za wiele kryjówek. Fuck, będę zombie, będę zombie. Fuck, dobra, jestem zombie. Dobra. Dobra, no i co? I teraz wam pokażę, jak to wygląda ze strony zombie. Myślę, że zagramy tutaj jedną rundkę, ponieważ jedna runda tutaj trochę trwa.
Aj, kurde. Czemu ja go nie zraziłem? Nie. Nie no, w sumie zagrałem może parę rundek, zaprezentuję wam, jak to wygląda. I czas trwania do końca rundy mamy tutaj właśnie podany w pasku expa. Naprawdę te rzeczy, które zostały dodane, są przegenialne. Typu, spróbujemy się teraz do tych ludzi dostać. Ostatnio jakoś mi udało się, to może i mi tym razem się uda. Aj. Dobra, dobra, gonimy. Dobra, jest. Dostał. Okej. To jednego zaraziliśmy, teraz może to jakoś ich odtyl. Jest! Oberwał. O, coś się stało. O, koniec rundki. Zombiaki wygrały, wyrobiście. No i co? I teraz czekamy kolejne bodajże 60 sekund. Tak, 60 sekund. I rozpocznie się nowa gra, więc to było właśnie jeden z trybów gry, czyli zombie. Szkoda, że właśnie rozgrywka nie potrwała trochę dłużej, bo jak grałem na zombie pierwszy raz, to naprawdę runda trwała do samego końca i bodajże chyba jeden człowiek został, coś w tym stylu. Więc naprawdę takie serwery są przegenialne. Tak jak już to mówiłem. No i za chwilę zaczniemy już na innym trybie gry grać. Jeszcze 30 sekund. Właśnie tutaj też jest pokazane, ile jeszcze do następnej rundy mamy podane w pasku expa. Więc naprawdę polecam gorąco serwer. Jest on tylko niestety premium, ale myślę, że to wam jakoś nie sprawi kłopotu. A tak ogólnie już mówiąc o kanale, to dawno nie nagrywałem mojego survivala, ponieważ jakoś mi tam brakuje zachęty, ale po prostu też czasu trochę potrzebuję i pomysłu, co mam zrobić w tym survivalu, bo nie będę chyba łaził cały czas i nic nie robił. Aha, dobra. Dobra. Tak jak widzicie, naprawdę rzeczy niektóre, które tutaj są dodane, są mistrzowskie. I okej, będziemy chyba teraz grać. Nie wiem do końca, o co chodzi w tym trybie, ale za chwilę się połapiemy. Okej. Oberwał. Jest tutaj. Okay. Mam podstawową broń. I żeby kupować inne bronie, trzeba właśnie zabijać ludzi. I za to dostajemy pieniądze oraz exp. I za które możemy kupić nowe bronie. Tutaj mi się udało akurat. Aj, położyli mnie. Aj. Dobra. I skaczemy. O lol! <laughs> Jaka śmieszna sprawa. Będę teraz starał się trochę więcej nagrywać tych minigier, ponieważ niektóre minigry są przemistrzowskie i jak ja niektóre ostatnio widziałem, to aż mi się chciało grać. Więc postaram się jeszcze więcej z tego serwera ogólnie z minigier nagrać.
Okej, dobra, dostał, dostał. Kurde, aj, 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 padłem. I hop. Okej, jesteśmy. Aj, tutaj trochę się pobijaliśmy. Dobra, o lol. Tutaj typek. Ten nie widział czy co? A, ten ma taką lepszą brońkę. Ale nie żyje, okej. Tak jak widzicie, właśnie są 25 expa i 1 dolar. Naprawdę, to jest genialne. Muszę przyznać. Tutaj postaramy się wejść na górę, tylko żeby nikt nas nie zrzucił. Aj! Właśnie o tym mówiłem. Dawaj, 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 szarżujemy, szarżujemy. A, z dwóch stron. Nie fajnie. Nie fajnie, dobra. I hop. Okej. To jeszcze był jeden ten skok. O, właśnie tutaj, dobra. I hop. A tam jeszcze był, jest na górze. Kurde, lagi, lagi. A no i padłem. Dobra. I hop, siu. Okej, jestem na dole, chociaż nie chciałem, ale dobra. <gasps> To jest wróg, wróg, wróg! Wróg! Eee. Dobra, dobra, no dawaj, dawaj. Aj, on miał jakąś lepszą broń. Dobra. To ale spróbujemy go jeszcze pokonać mieczem może. Dobra. Fajnie. No dawaj, dawaj, gin, gin, gin. Aj. Kurde, mocny typek. Ciekawe, czy jeszcze tam jest. O, już chyba nie, położył go typ. No szkoda, że ja go nie zabiłem, bym dostał trochę expa. Ale no trudno. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jakiś dwóch. Dobra, leży. Ale chyba nie ja zabiłem. O, tutaj. Dobra, leży. Drugi. Aj, ze swordem leci. Aj. Kurde. O, Miksiu. A, nie ma Miksia. A jest tam Miksiu. No tak, Miksiu zrobił swojego skina sam. Tak. Dobra, i lecimy. Siuch. O fuck. Dobra, żyję. Wow. No kurde. Lagi. Dobra, dobra. Aj. Kurde, coś tutaj do 20 FPS-ów mi... <laughs> Fa. No, to było mistrzowskie. Coś do 20 FPS-ów mi spada, nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze 30 sekund rozgrywki. I wiecie co? Zagramy jeszcze po tej rundzie jedną i skończymy ten odcinek. Dobra, leży. Wow, wow, wow. Dobra.
Oczywiście naboje mogło się skończyć, tak jak możecie zauważyć u mnie. Lol, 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 lol. O, zabiłem kogoś? Nie, myślałem. Dobra, i koniec rundy. Czekaj, to się rozsiądę, dobra. I tak, tutaj właśnie jeszcze wam zaprezentuję, co jest, dopóki jest tutaj ta przerwa. Ojej. Tutaj, tak, tutaj mamy sklep. Tak, tutaj mamy sklep. Okej, tak, tutaj mamy sklep. I mam tutaj właśnie różne bronie. Ale tak jak mówiłem, ja jeszcze nie mam wystarczająco kasy, żeby coś lepszego kupić. Ale to już tam trudno. Pogram sobie to podstawową bronią. Tak jak możecie zauważyć, właśnie na tym serwerze jest ich oryginalny tekstur pack. Naprawdę to przeepicko wygląda, jak tak chodzić pomiędzy jakimiś samolotami, czołgami w ogóle. No i naprawdę wielki szacun dla twórcy serwera. Dobra. 4, 3, 2, 1. Dobra, ciekawe jaki teraz będzie tryb. Okej. I co mamy? Chyba mamy... O, zombie, nie no, cudnie. Powiem wam szczerze, że chyba zombie jest jednym z moich bardziej ulubionych trybów gry. Kurde. Trzeba tutaj trochę poparkurować, żeby się dostać dobre miejsce, żeby zombiaki do nas nie mogły dotrzeć. Okej, dobra, jesteśmy tutaj, ale tutaj ich jest strasznie dużo. Okej. Myślę, że jak wejdziemy tutaj, to będziemy mieli spokój. W sumie tam na dachu może byłoby lepiej. No nie wiem, nie wiem. Dobra, przekonamy się w sumie. Dobra, już chyba zombie nadchodzi, bo coś tutaj wszyscy strzelają. Tam czyżby ktoś ucieka? No tam dwóch na dachu, luzik, luzik. No na razie spokój, na razie spokój jest. O, o! Słyszę jak zombiak? Ej, nie wiem, nie wiem. O, jest tutaj! Fuck, spadłem. A, to jest otwarte. Myślałem, że to jakieś lepsze miejsce, fuck. Dobra, nie idzie tam, no nie idzie. Okej, wbijamy szybko na górę. Się bałem. O kurde, ile już ludzi zaraził. Masakra. Dosłownie parę sekund temu przecież zaczęła się rozgrywka. Dobra. Jak wygląda sytuacja? Tutaj biegają zombiaki, może być niebezpiecznie, jak nas złapią. Dobra, wbijam tam na dach, bo widzę, że tam jest całkiem duża ilość ludzi.
I może tam gdzieś się z nimi schronię. O kurde, ile ich tam jest. Bo sam jak tutaj będę, to nic nie zdziałam, zero. O kurde. Bierzemy tego zombiaka. Dobra, nie żyje. Szybko. Okej. Ja bym tutaj chciał wejść, tak, tam gdzie wtedy byłem. Okej. Dobra, i teraz jestem w miarę bezpieczniejszym miejscu. O, tam zombiak, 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 ludzie. Aj, idzie, zaraził. Aj, kurde.
Yeah, Freestyle Friday number 9.
Dobra, nie żyje.
It is April 2nd.
Aj, ten tryb jest naprawdę super.
Go Phils, go O's
Jak jeszcze się gra z jakimiś znajomymi, to naprawdę można taką super akcję tutaj gdzieś zrobić. Tam wbiega nasz.
page, facebook.com/EWHipHop.
Gdzie on jest? No on tam sam idzie, to nie wróżę mu dobrze.
Listening, and
Dobra, tutaj przejdę.
these outros are stressful, aren't they?
O, jest sam.
Stressful for you, stressful for me.
Dobra, nie żyje. O, zabiłem, wow.
I gotta go. I gotta do my.
Nieźle, zabiłem zombiaka. Dobra, tam jest kolejny. Wlecimy sobie na niego. A, dobra, już nie żyje. Dobra, to miejsce jest chyba jak na razie najbezpieczniejsze, ponieważ zombiaki nie mają takiego łatwego, nie mogą tak łatwo się do nas dostać. Chciałbyś. Fuck! Nie, udało mu się. LOL. Sfailiłem. A myślałem, że nie będzie mógł do mnie dojść. Dobra. No to lecimy. Ale nie, o, tam na górze jest ich paru. Nie wiem w sumie, czemu oni tak się ociągają z tym zarażaniem strasznie. Jak ty wejść na górę? Tylko rozkminie. Aha, tędy? Czyżby tędy? Ty nie ma, nie ma, nie ma. Ej, no jak oni tam wchodzą? Lol. Kurde, tylko rozkminę mam. Mało. Lol. Aj, no wali tymi granatami, nie wiadomo co. Dobra, jeszcze pół minuty rozgrywki, coś koło tego. Jak oni tam powłazili, kurde. Chyba że z tamtego z wieżowca skoczyli. Tutaj jest gdzieś wejście. Nie no, tutaj nigdzie nie ma wejścia. To jak oni... Chyba że z tamtego wieżowca, o! To bardziej logiczne. Dobra, za chwilę. Oj, chyba miałem rację. Tak patrzę. Dwóch jeszcze zostało.
Tak, miałem rację. Wow. 2, 1, jeden typek został. Aj! Wygrali blue. Lol. Czekajcie, ile jest limit nagrania? 16. Dobra, więc wiecie co, będziemy chyba kończyć ten odcinek. Więc co? Więc ja jestem nudley, to jest taka jedna mini gra na serwerze MC War. Link macie jak coś w opisie. Bardzo zachęcam was do zagrania na tej mapie. Więc co? Do następnego razu, do następnego odcinka. Na razie i cześć.